Także Szymon, pamiętaj, że do mikrofonu. Pomeczowa konferencja, mecz trzeciej kolejki PKO SA pierwszej Ligi Mężczyzn, Enea Abramczyk, Astoria Bydgoszcz, MKKS Żak Koszalin. Po meczowe podsumowanie poprosimy najpierw reprezentanta zawodników gości Szymona Pawlaka.
Dzień dobry. Na pewno chciałem zacząć od tego, podziękować naszym kibicom, którzy przyjechali do Bydgoszczy za nami i dopingowali nas od pierwszej do ostatniej minuty. Bardzo Wam dziękujemy. A jeśli przechodząc do meczu, chciałbym powiedzieć, że druga połowa nie była najlepsza w naszym wykonaniu. Można powiedzieć wręcz tragiczna. Pierwsza kwarta była trochę średnia, ale w drugiej kwarcie zagraliśmy dobrą koszykówkę, wróciliśmy do gry na 6 punktów do przerwy. Chcieliśmy odwrócić wynik, chcieliśmy powalczyć jeśli można powiedzieć, z najlepszą drużyną w pierwszej lidze na ten moment. Jeśli tak wszyscy wskazują. Niestety pokazali wyższość, na pewno byli przygotowani na nas, było to widać na boisku. Grali mądrzej od nas i zaowocowało to wynikiem, jakim mecz się zakończył. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. To był Szymon Pawlak. A co na to odpowie, co doda do tego trener gości pan Rafał Knap? Słuchamy.
Ja również chciałbym bardzo podziękować w imieniu drużyny i swoim i całego staffu naszym kibicom, którzy przyjechali kawał drogi, żeby nas wspierać swoim dopingiem. Naprawdę jesteście wielcy. Dodatkowo też chciałem podziękować kibicom gości, którzy bardzo sportowo dopingowali swoją drużynę i pokazali klasę. Naprawdę szapoba. A jeżeli chodzi o mecz, no to co Szymon powiedział, no pierwsza kwarta tracimy 30 punktów, co nie może się zdarzyć, bo to pokazuje, że wchodzimy nieskoncentrowani w mecz. Druga kwarta nagle ta sama drużyna i potrafimy obronić na 12 punktów drużynę przeciwną, która jest, umówmy się, ofensywnie bardzo, bardzo mocna i bardzo chciałem, bardzo tego sobie życzyliśmy w szatni, żeby dalej nasze założenia wykonywać. Wiadomo, że rywale przegrupowali szyki, też przygotowali się troszkę na naszą obronę. Trochę też ją zmieniliśmy, ale po raz kolejny straciliśmy blisko 30 punktów, czyli 29-7 i ta kwarta już całkowicie ustawiła mecz. No. Wiemy, że grafik jest napięty dla każdej drużyny. Też graliśmy osłabieni dzisiaj brakiem Wiktora Rajewicza oraz Igora Lewandowskiego. Dostali szansę nasi młodzi adepci, nasi juniorzy, co jedynie może cieszyć. No, niestety w takim meczu, który kończy się wynikiem 28 punktów, to jest różnica dwóch klas. No, mogę powiedzieć tylko tyle, że z jednej kwarty jestem zadowolony nawet bardzo, natomiast reszta jest już historią. Przegraliśmy, musimy przygotować się do następnego meczu z drużyną z Radomia. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Tyle trener Rafał Knap i zawodnik Szymon Pawlak, Żak Koszalin. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Czas na pomeczowe podsumowanie reprezentantów wygranej ekipy bydgoskiej Enea Abramczyk Astorii. Zaczynamy od zawodnika. Głos ma Filip Zegzuła. Bardzo proszę.
Dobry wieczór. Myślę, że gdyby nie chwila rozprężenia w pierwszej połowie, to mecz pod pełną kontrolą naszą. Fajnie wróciliśmy do agresywnego grania w drugiej połowie, szczególnie w obronie. Mniej błędów popełnialiśmy, nakręcaliśmy się dobrą obroną i szybkimi kontratakami.
Myślę, że czwarta kwarta już takie dogrywanie z naszej strony ostatnie 5 minut, ale cieszy obrona, szczególnie w trzeciej kwarcie, gdzie tracimy 7 punktów. Także fajnie, że po przerwie wychodzimy w pełnej koncentracji i cieszymy się z trzeciego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Przy wsparciu naszych kibiców.
Przy wsparciu naszych kibiców. Dziękuję za liczne przybycie i zapraszamy na następne mecze.
Dziękuję serdecznie. Tyle Filip Zegzuła. Myślę, Filip, że możesz wracać do szatni.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I już w tym momencie poproszę o pomeczowe podsumowanie trenera Krzysztofa Szubargę.
Dobry wieczór. Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa. Mieliśmy troszeczkę problemów w pierwszej połowie. Za dużo popełniliśmy strat i pozwoliliśmy drużynie z Koszalina za dużo zebrać piłek w ataku. W całym meczu zebrali nam 16 ofensywnych piłek i tutaj na pewno nad tym elementem musimy popracować na przyszłość. Myślę, że też dobrze, że Koszalin pograł troszeczkę strefą i wyglądaliśmy dzisiaj dużo lepiej przy tej obronie niż w meczu wcześniejszym. Także też tutaj na pewno cieszymy się z tego, że mogliśmy tą sytuację, <clears throat> tą defensywę zespołu gości poćwiczyć atak. Dziękuję ślicznie naszym kibicom, bo wspierali nas przez całe spotkanie i zapraszam również na następne spotkanie u siebie.
A to następne spotkanie już w środę za nami.
Już w środę. Tak.
Dziękujemy, trenerze.
Dziękuję.